Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z taką propozycją, pomysłem, mianowicie tematu dziękczynienia po mszy świętej. Jeżeli nie odprawiasz dziękczynienia po mszy świętej, bo na przykład nie wiesz, jak się modlić, albo odprawiasz je niedbale i nie masz pomysłu, przychodzę do Ciebie z propozycją, co może być dla Ciebie dziękczynieniem po mszy świętej. Jaka modlitwa? Jest tam zawarte wszystko tak naprawdę, bo jeżeli nie umiesz dokładnie modlić się swoimi słowami, myślę, że ta modlitwa to wszystko wypełni w całości. Konkretnie to są dwie modlitwy. Pierwsza, ta główna, o którą mi chodzi, którą chcę się z wami podzielić, a druga to jest już ta przy okazji. Już Wam pokazuję, o jaką modlitwę chodzi. W drogach do nieba, które diecezji opolskiej my tutaj mamy, jest modlitwa powszechna ogłoszona przez papieża Klemensa XI. Ja modlę się nią jako dziękczynienie po mszy świętej. Bardzo mi się ta modlitwa spodobała i zawsze, znaczy zawsze, no już dłuższy czas, na nowo zacząłem się nią modlić. Tutaj jest druga część. No i potem jeszcze jest ta modlitwa króciutka, modlitwa do Najświętszej Maryi Panny. Właśnie również zaraz po tej modlitwie Klemensa, nadanej przez papieża Klemensa XI. Także polecam Wam, jeżeli nie macie pomysłu na tą modlitwę, na dziękczynienie po mszy świętej i chcecie coś ekstra dodać, to polecam właśnie tą modlitwę papieża Klemensa XI. Także tyle ode mnie, krótka taka wskazówka z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie.